Witam Państwa w imieniu Teatr- Dyrekcji Teatru Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie, która jest organizatorem Międzynarodowego Biennale Plakatu Teatralnego. Zapraszamy, prezentujemy, mamy zaszczyt tutaj u Państwa gościć i pokazać Wam jak gdyby cząstkę naszej działalności. W związku z, z, z rokiem Fredry, który to w, w, się odbył w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Są plakaty, które powstają współcześnie na zamówienie teatrów, jak również jest kilka historycznych plakatów, które powstały w, na, nawet trzydzieści lat temu, na które zwrócić najlepiej uwagę. Jest tam taki żółty plakat ze znakiem stop. Jest to reprodukcja jeden do jeden plakatu Henryka Tomaszewskiego, który był nazwany ojcem polskiego plakatu, polskiej szkoły plakatu. Jest też tam plakat, taki kultowy plakat Andrzeja Pągowskiego do męża i żony, który przedstawia taki kapelusz, który przechodzi w, tak płynnie w pośladki damskie. Jeszcze można zwrócić też uwagę, tutaj się nieskromnie przyznam, na mój plakat, który jest do zemsty. Takie szare dwie gryziące się maski. Z tego powodu go <laughs> polecam, ponieważ miesiąc temu dostałem nagrodę za niego w, na Biennale Plakatu Polskiego i pół roku temu na Festiwalu Plakatu Teatralnego w Armenii.